Czuję się, słuchajcie, jakbym przebierał w jakimś bagnie, a nie w jeziorze. A wierzcie mi, że to jest jezioro. I stoję po kostki w mule. Taki wieczór piątkowy sobie wymyśliłem. Zaraz zobaczymy, czy ja coś w ogóle tu wyłapałem, czy nic. No i wytrzepałem. Seven up. Seven up i to nic więcej niż seven up. Gdzie ja mam ten seven up wsadzić teraz? Chyba sobie na głowę. Takie znajdźki w takim mule. Normalnie, patrzcie, jak dym. Grzebali, grzebali i wygrzebali. <clears throat> Kąpielisko nas nie rozpieszcza, chyba już trzecia zawleczka. I nic, jedna złotówka. A rejony przepiękne, bym powiedział. Przepiękne. Mamy, mamy grudę. Wiecie, jak się ciężko w tym kopie? Kurwa, po prostu niewiarygodnie. To jest takie podłoże, którego jeszcze ja chyba nie spotkałem. Jakaś glina ubita przez ludzkość. I naprawdę nie wiadomo, czy coś tu jest, czy tu nic nie ma. Jedna wielka niespodzianka. Nawet nie ma co płukać. Ja wam pokażę, jeżeli coś tu w ogóle będzie. Bardzo, bardzo trudne warunki, ale my mamy jakąś krągłość chyba. Sprzed epoki kamienia łupanego chyba. Bo tak zużyte, że nawet nie wiem. Dwadzieścia groszy! Bingo! Ale warunki straszne, ja to rezygnuję, bo już raz, że się szaro robi powoli. A dwa, że tu kopać, to się wyciąga pół kilo gliny. Co mogę powiedzieć? Powiem krótko, pochodzili trochę, nie wiem, z pół godzinki. Ciemno już się robi. A i ciepło wcale tak nie jest, kurde. Jak jest wieczór, to wcale ta woda nie jest taka elegancko ciepła, jak, jak jest wtedy, kiedy jest słońce. Kiedy grzeje w plecki słońce. Pochodzili trochę, marne efekty, złoty trzydzieści. Ale jest to zawsze złoty trzydzieści. Trochę jakiś zawleczek, puszka, którą tam zostawiłem, bo przecież nie będę ją ze sobą nosił. No i złoty trzydzieści. No cóż, gdyby się dało chodzić dłużej, to bym pewnie pochodził dłużej. Teren tragiczny, tragiczny. Najgorzej to się chyba kopie i szuka się w glinie. Więc Podsumowanie, no co mam, mogę pokazać wam, no dobra. Trochę, trochę zawleczków, pyk, są zawleczki. Jest fajne kąpielisko. Jest tutaj moneciarstwo, złoty trzydzieści, no i Meksyk, który ewidentnie marznie. Wieczorami już jest trochę krucho. Lepiej szukać z rana, kiedy słońce wychodzi, zaczyna grzać. Wtedy fajnie jest ciepło w plecy. A tak no, trochę za późno wyjechałem, ale, ale nudziło się w domu, no to wyjechałem. No, wypad za złoty trzydzieści. <laughs> I tyle. Pozdrawiam was serdecznie. A na wyjeździe też będziemy szukać, na, jak na, będziemy jechać na Estonię. Biorę wykrywacz, biorę ze sobą. Nie ma opcji, żeby nie wziął. A zafunduję wam jeszcze przejazd przez, e, przez Suwałki w stronę domu. Wieczorny przejazd, no to może tak trochę inaczej niż zawsze. No bo jak widać, to już taka troszkę taka mocniejsza szarówa się zrobiła. Mam nadzieję, że światła w mieście są pozapalane. Co wam mogę jeszcze powiedzieć? No, Oktawia jest już przyszykowana na, powiedziałbym, na sto procent. Na sto procent dzisiaj byłem też u mechaniora z Oktawią. Posprawdzaliśmy wszystko, żeby kółko nie odpadło, żeby pasek się nie zerwał, <clears throat> żeby powietrze w wentylach nie uciekało <clears throat> i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Ogólnie sprawdziliśmy auto. Właściwie to on sprawdził, a nie, a nie ja. Ja tylko płaciłem. Eee, sprawdziliśmy auto, no i, i stwierdzam, że jeżeli nic nas nie zaskoczy, mówię tu o, o mnie i o Iwonie, to, to myślę, że tak jak w tamtym roku e, do Finlandii, tak i teraz e, na Estonię wyjazd i powrót będzie pomyślny. Nic nie wskazuje, nic się nie psuje, Skoda chodzi jak ta lala. Zresztą ja wiecie, powiem wam, że ja staram się dbać o ten samochód w miarę możliwości. No chodzi mi o, o tak zwane bebechy, bo u mnie musi po prostu w samochodzie wszystko jakoś to dobrze działać, bo, bo ja nie lubię tak, jak nie działa, nie? Więc ja generalnie dbam. Także jak będę sprzedawał Oktawię, to ja powiem wam, że ona nadal będzie w dobrym stanie. Jak kiedyś, kiedyś zdecyduję się na sprzedaż Oktawii po meksykańskiej, to, to ona będzie, gwarantuję, w dobrym stanie.
Na pewno nie będę wciskał komuś jakiegoś chłamu. I cena też będzie dobra, bo po Meksyku. E, a sama trasa, słuchajcie, <clears throat> na tą wyprawę, na Saremę, no to wiadomo, na początku będzie przebiegać <clears throat> do Estonii, właściwie to przez Litwę i już na Łotwie, na Łotwie wylądujemy nad morzem. W planie jest też zwiedzanie Rygi i kilku innych też jeszcze fajnych miast na Łotwie. Jest też plan zdobycia flagi łotewskiej, bo takowej nie posiadam. Ja wiem, że można flagi kupić przez internet, ale to nie o to chodzi, żeby kupić flagę przez internet i się, kurde, z radości spuszczać na to, że się ma flagę kupioną z internetu. Chodzi o to, żeby takową flagę przywieźć z tego państwa, którym się było, i ja właśnie tak zawsze robię. I te wszystkie flagi, słuchajcie, które ja posiadam, no to są flagi przywiezione samolotem, samochodem, w zależności y, jakie to państwo i gdzie, gdzie była wycieczka. Z tegoż właśnie państwa. Ja żadnej z tych flag, które posiadam, z państw, w których byłem, nie kupiłem na internecie. No i ja mam nadzieję, że zdobędę flagę łotewską, no i jeszcze dziś w październiku hiszpańską. Myślę, że z hiszpańską raczej problemu nie będzie. Zastanawiam się, jak to będzie z łotewską flagą. No i wracając do trasy, to trasa będzie przebiegać generalnie cały czas brzegiem Morza Bałtyckiego. I, i nie wiem, czy nazwać te wszystkie filmy, jak już, jak już yy, będę je yy, potem składał do kupy, czy nazwać to wyprawa brzegiem Morza Bałtyckiego, czy wyprawa na Saremę. Trudno mi powiedzieć. Yy, ale chyba zostanie przy Saremie, ponieważ powiem wam, że tej Saremy, tej wyspy Sarema estońskiej, bo Estonią też będziemy jechać, starać się jechać przy morzu, a oprócz tego, że będziemy jechać przy morzu, no to jeszcze słuchajcie, Sarema jest wyspą na Morzu Bałtyckim i też na Saremie będziemy starać się poruszać brzegiem morza, więc tak naprawdę będziemy mieli cały czas, będę się starał, żebyśmy mieli cały czas kontakt. Nie tylko żeby był las, ale żeby była też woda, czytaj tutaj morze, bądź też być może jakieś jezioro się też trafi. I w drodze powrotnej też będziemy się starać jechać, jechać cały czas brzegiem morza, poczynając od Rygi i cały czas brzegiem, aż do Pałangi bądź też Kłajpedy i, i w tym momencie wtedy będziemy już odbijać mm, w stronę Suwałk. Tak mniej więcej trasa się będzie e, prezentować. Czy ciekawie? Kurczę, mam trochę, powiem wam, obawy. Mm.
Ale to chyba tak zawsze jest, że się ma obawy. Jak jechałem na Finlandię, też nie wiedziałem, czego, czego mam oczekiwać. Okazało się zajebista impreza, zajebista naprawdę, zajebiste przygody i tak dalej. Więc myślę, że te moje obawy są zupełnie niepotrzebne i, i myślę, że naprawdę będzie mnóstwo ciekawych i fajnych przygód. No bo jednak kiedy się jest na tripie, na tripie, kiedy się śpi w samochodzie, kiedy się śpi w różnych miejscach, kiedy czasem trzeba zmienić lokalizację nawet z tego względu, że nie ma gdzie zaparkować i szukać na łeb, na szyję innej lokalizacji, no to są jakieś przygody, poznaje się różnych ludzi, poznaje się też e, czasami ludzi, którzy mm, na przykład mają podobną, podobną pasję, e, czyli jakieś tam zwiedzanie. Bo wierzcie mi lub nie, ale naprawdę spotykam sporo ludzi, którzy właśnie e, śpią tak jak my w aucie, niekoniecznie w kamperze. Pamiętajcie, nie każdego stać na kampera, nie każdy może sobie pozwolić na dużą budę i podróżowanie dużą budą. I wierzcie mi, że nawet w tym roku to już spotkałem się kilkukrotnie, na Litwie nawet, <clears throat> z ludźmi, którzy, którzy po prostu najzwyczajniej w świecie śpią tak jak my w samochodzie. Różne są rozwiązania, jedni e, robią jakieś skrzynki pod samochodem, inni śpią podobnie jak my, inni mają dmuchane materace. No różne rozwiązania są, mm, ale wierzcie mi, naprawdę są ludzie, którzy tak samo jak my zwiedzają, jeżdżąc samochodem, jakimś kombi. E, nawet w Augustowie spotkałem Niemców bodajże, tak, tak jest, no, którzy też właśnie spali w aucie. Także mam nadzieję, że ta moja wyprawa, ta nasza właściwie wyprawa, no naprawdę będzie, będzie, będzie sztosik i, i będzie wam co pokazać i, i naprawdę, bo ja myślę, że bez wątpienia, bez względu na to, co się wydarzy, to na tej wyprawie będę się bawił znakomicie. Natomiast czy Sarema warta jest zwiedzania, no to ja już opowiem wam w trakcie, jak będę, jak będę na miejscu. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajta się, cholera jasna.